Znajdujemy się w Muzeum Ikon i Kultury Staroobrzędowców, a konkretnie w dawnej kaplicy żeńskiego klasztoru Starowierów. Starowierami nazywano osoby, które w wieku XVII nie uznały reform wprowadzonych w kościele prawosławnym przez patriarchę Nikona, byli prześladowani, musieli z Rosji uciekać. Znaleźli się tutaj na tych terenach, ponieważ tu były kiedyś tereny pruskie, tutejsza ludność nie chciała w jakiś tam sposób zagospodarować tych terenów, a starowierzy w zamian za budowę dróg i mostów dostali możliwość osiedlenia się. Także nie tylko Wojnowo, ale tutaj wszystkie okoliczne wioski były założone przez starowierów. Początki klasztoru to 1847 rok, był to najpierw klasztor męski, jednak cały czas był nacisk Kościoła prawosławnego, aby tych mnichów nawrócić na prawosławie. Częściowo się udało, część mnichów przeszła na prawosławie, część wyjechała stąd i klasztor zaczął podupadać. W 1885 roku przysłano bogatą siostrę z Moskwy, która wykupiła klasztor na własność. Do niej dołączyły siostry z takiego żeńskiego klasztoru, który był w Spychowie, a który się spalił. One prowadziły własne gospodarstwo rolne, z tego się utrzymywały, natomiast tutaj w kaplicy gromadziły się na modlitwach. No i przed nami jest ściana z ikonami. Jest to tak zwany ikonostas. Najważniejszą ikoną jest ikona pośrodeczku, na samej górze, ikona Świętej Trójcy, ponieważ pod takim wezwaniem ten klasztor jest. Jeśli chodzi o ikony, mówimy, że ikon się nie maluje, a pisze, ikon się nie ogląda, a czyta. Nigdy również nie można było ikony zawiesić na gwoździu, ponieważ gwóźdź symbolizował mękę Pana Jezusa. Ikona była zawsze opierana bądź wsuwana w ramki i zawsze na wschodniej ścianie budynku. Świecznik, który wisi, podarowany w 1910 roku przez bogatego kupca z Moskwy, któremu bardzo młodo żona zmarła, jednak on w zamian za modlitwy miał podarować siostrom ten świecznik. Jest to wersja poprzednia, gdzie jest opisywana również w różnych przewodnikach. Natomiast podczas remontów, które były tutaj przeprowadzane, znaleźliśmy zapiski, z których to wynika, że to bogata wdowa po śmierci swojego męża chciała odpokutować te swoje dostatnie życie, wstąpiła do klasztoru i po prostu świecznik wniosła jako wiano.
Księgi natomiast, które są porozkładane w gablotach, są pisane w języku starocerkiewno-słowiańskim, czyli cyrylica. Tych ksiąg siostry miały bardzo dużo, jednak z takich, których najczęściej korzystały, miały 12, każda na dany miesiąc. I tam miały napisane, jakie posty, jakie modlitwy, jakie święta według nich postępowały. W ciągu roku siostry miały ponad 200 dni postu. Te posty się różniły w zależności od świąt. Najdłuższym postem był post przed Wielkanocą. Zaczynał się trzydniową głodówką i trwał 40 dni. Również tutaj znajduje się poduszeczka. Jest to tak zwany podrucznik. Każdy starowier posiada taką poduszeczkę. Służy do tego, że w momencie, kiedy się robi pokłon przed ikoną, kładzie się na niego ręce, żeby później, robiąc znak krzyża, mieć te ręce czyste, ponieważ uważano, że po ziemi wiele grzeszników chodzi. Jeśli chodzi o krzyż, górna poprzeczka to napis Jezus Chrystus Król Żydowski, druga ukrzyżowanie ramion, trzecia ukrzyżowanie stóp, z tym, że jest przechylona. I są takie interpretacje, że w momencie, kiedy Pan Jezus umarł, otworzyło się niebo i piekło, czyli góra wskazuje na niebo, dół na piekło, a drugą, że z Panem Jezusem było ukrzyżowanych dwóch łotrów, jeden przed śmiercią się nawrócił, drugi poszedł do nieba. W ramkach, które wiszą na ścianie, są lestowki. Jest to odpowiednik katolickiego różańca. Każda z sióstr, jeśli nie wykonywała żadnych prac domowych, zawsze go miała przy sobie. Są to takie szczebelki symbolizujące drabinę do nieba. No i jeśli chodzi tutaj o siostry, nie ma już żadnej. Ostatnia zmarła 8 kwietnia 2006 roku. Osób świeckich tutaj na tych terenach jest jeszcze 7, są to osoby w wieku starszym. Oni raz w niedzielę, jeśli chodzi o okres letni, spotykają się w swoim kościółku, który znajduje się po środeczku wsi. Nie mają zwierzchnika kościelnego. Spośród wiernych wybierana jest jedna osoba, która szczyci się szacunkiem, tak zwany nastawnik, i on prowadzi wszystkie obrządki związane z ich religią. Jeśli chodzi o chrzest, odbywa się przez trzykrotne zanurzenie w wodzie. Woda musi mieć życie, czyli jest to przede wszystkim rzeka. Tak, u nas były już dwa chrzty w jeziorze Duś, ale jezioro Duś jest połączone z rzeką, więc jest te życie. Nastawnik wchodzi do wody, bierze dzieciątko za rączki, za nóżki i 3 razy zamacza. Pogrzeb musi się odbyć do godziny 12 w południe. Krzyż jest stawiany w nogach, nie w głowie, ponieważ uważają, że dusza musi cały czas patrzeć na ten krzyż. W dawniejszych czasach, jeśli krzyż się przewrócił, to go nie podnoszono, bo twierdzono, że w tym momencie właśnie dusza poszła do nieba. Starowiercy są porozrzucani po całym świecie. Są w Kanadzie, w Australii, w Niemczech. Jeśli chodzi o Polskę, to większe skupisko jest na Suwalszczyźnie, Gabowe Grądy i Wodziłki.
Dziadek mojego męża pochodził z babcią z Wileńszczyzny, byli w Armii Krajowej, stamtąd też uciekali. Osiedlili się w Mikołajkach. Dziadek prowadził fermę lisów i norek. Siostra przełożona po prostu zgłosiła się do dziadka o pomoc, ponieważ tutaj były staruszki, już nie dawały sobie rady, żeby coś takiego otworzyć tutaj w klasztorze. Dziadek zdecydował się pomóc. Tak zaprzyjaźniły się razem z dziadkiem, że ostatnia siostra przełożona przekazała testamentem dziadkowi w zamian za opiekę dożywocie tych sióstr. W obecnej chwili mąż jest właścicielem, jest to trzecie pokolenie, syn będzie następnym pokoleniem, także ma ochotę i chce zostać tutaj dalej.